W tym momencie twojego życia anioły szepczą, że nadszedł czas na podjęcie decyzji, która zmieni bieg twojej historii. Są u twojego boku, oświetlając ścieżkę mądrości i przewodnictwa, gotowi poprowadzić cię do nowego rozdziału pełnego możliwości i wzrostu. Pamiętaj, że kiedy stajemy przed ważnymi wyborami, normalne jest, że odczuwamy wir emocji. Zaufaj jednak swojej intuicji i boskiemu przewodnictwu, które jest dla ciebie dostępne. Uwierz w moc anielskich skrzydeł, które chronią cię i wspierają przez cały czas. Ta decyzja może wydawać się trudna, ale właśnie tego potrzebujesz, aby osiągnąć swój najwyższy potencjał. Zachowaj wiarę w sercu i pewność, że anioły pracują obok ciebie, dbając o to, aby każdy twój krok był prowadzony światłem prawdy i życzliwości. Więc nie bój się zmian. Otwórz się na transformację i przygotuj się na czerpanie korzyści z dobrze dokonanego wyboru. Anioły wierzą w ciebie i twoją zdolność do podjęcia właściwej decyzji. Niech to przesłanie będzie stałym przypomnieniem, że aniołowie są zawsze obecni, gotowi pomóc i błogosławić waszą podróż. Przyjmuj zmiany z odwagą i pewnością siebie, ponieważ poprowadzą cię one w przyszłość pełną błogosławieństw i osiągnięć. Niech to przesłanie zainspiruje cię do podejmowania ważnych decyzji z odwagą i pewnością siebie, wiedząc, że anioły są u twojego boku, aby poprowadzić cię ku przyszłości pełnej możliwości i wzrostu. Pamiętaj, że ufając swojej intuicji i boskiemu przewodnictwu, jesteś na dobrej drodze do napisania nowego, ekscytującego rozdziału w swojej historii. Idź naprzód z wiarą i determinacją, ponieważ anioły wierzą w ciebie i jesteś w stanie podjąć właściwą decyzję. Niech ta wiadomość głęboko poruszy twoje serce, drogi przyjacielu. Anioły są obecne, a decyzja, przed którą stoisz, jest wspaniałą okazją do ukształtowania swojego przeznaczenia w niezwykły sposób. Niech emocje wiary i zaufania wypełnią każdą część twojej istoty, w tym celu w ten sposób osiągniesz wielkie wyżyny. Anioły szepczą, a życie czeka na ciebie, pełne obietnic i przygód. Skorzystaj z tej okazji z całą swoją miłością i odwagą i wiedz, że wszechświat kibicuje ci. Jesteś siłą natury, zdolną stworzyć świetlaną przyszłość wypełnioną szczęściem. Niech ta wiadomość będzie dla ciebie emocjonalnym impulsem do podjęcia tej decyzji z radością, pewnością i nadzieją, wiedząc, że anioły są po twojej stronie i że czeka cię niesamowita przyszłość. Idź naprzód z determinacją i odwagą, bo życie jest pełne cudów, które na ciebie czekają. Miłością i światłem. Twój anioł przyjaciel.